Cicho. Dobry wieczór, Polacy. Spotkaliśmy się tutaj o godzinie dwudziestej trzeciej z minutami. Specjalnie tylko i wyłącznie dla Was, dla nas, dla naszych dzieci, dla naszych rodzin. Budzimy się dwudziestego siódmego lutego. Zapraszamy wszystkich konsumentów, przedsiębiorców, rolników, ludzi, którzy mieszkają w mieście z dziećmi. Brońmy tej Polski, póki jeszcze czas. Spotkaliśmy się tu tylko i wyłącznie dla Was. Zobaczcie, ile my poświęcamy swojego czasu. Chcieliśmy pokazać, jak to wygląda tylko i wyłącznie. Możecie na nas liczyć, chodźcie z nami, żeby obronić Polskę. Póki jeszcze jest czas. Zapraszamy wszystkich. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy, to nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem łączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem łączy się z narodem. No i kurwa bajera.